Hej, łobuzy!
Cześć, dzień dobry, łobuzy!
Dzień dobry, dzień dobry.
Wracamy do Warszawy.
Z koncertu?
Idziemy się wymeldować.
Ja wam nic nie nagrywałam, ale na Instasnapa dodawałam troszeczkę filmu i na...
Więc widzieliście co?
Trochę, trochę nagrywałam.
Trochę nagrywałaś, tak? Proszę zobaczcie, jaki piękny hotel to jest. Tutaj już na nas czeka. Dzień dobry.
No i czekamy na taksówę, bo Ubery, słuchajcie, w, po weekendzie po prostu już nie jeżdżą. Wszyscy odsypiają dziś podobno, bo impreza była gruba, nie dość, że meetup, to jeszcze e, koncert. I mnóstwo wesel pewnie.
Oh, yeah. Hey there, I know your name. Looking kinda sad, oh that's a shame. Hey there, what's your story? Could it be that it's too hard to tell? I can see your heart's been broke again. Mm. Oh no, is she to blame? Did it again? Oh, that's a shame. Hey there.
Słuchajcie, zdążyliśmy, prawie że ledwo co. Ja się nie stresowałam.
Na styk, ale Artur nasz tutaj się stresował.
Darek z tatą się stresowali, tylko ja się nie stresowałam. Mówię, dobra, pojedziemy najwyżej następnym. Ale fakt jest taki, że o piętnastej mamy bardzo fajne spotkanie. Byłabym trochę wkurzona, jakbyśmy nie zdążyli na pociąg. Ale nic mnie, nic mi nie, nic mi nie popsuje humoru, że tak powiem.
Byśmy musieli odwoływać, bo się specjalnie umówiliśmy, jeszcze byśmy musieli odwołać zaraz, nie?
No, ale mówię, że nic mi nie popsuje humoru po wczoraj, po koncercie.
No. O tym, że ja przyjechałem do ciebie?
Szkoda, że koncertu nie widziałeś, to dopiero było coś.
Widziałem na twoim Instagramie.
Nie ma sensu.
Ale ja bym się bał tam stać z przodu, bo tam było mnóstwo ognia.
Ale ja nie stałam z przodu, ja stałam...
No blisko byłaś.
Byłam bardzo blisko, czułam ciepło, że tak powiem, od ognia.
Myślałem, że to moje serduszko się ogrzało.
Serduszka nie było, to było gdzieś daleko. <laughs> W tym samym mieście przynajmniej.
W hotelu.
Zobaczcie, w co będziemy grać. Znacie grę Dobble? Ja pierwszy raz będę grała, ale chłopaki mówią, że fajne.
Super jest. Graliśmy dwie godziny.
Na refleks.
Na refleks? Nie wiem, czy dziś mam dobry refleks na tyle.
Nikt dzisiaj nie ma.
<laughs> Nie, ja dziś nie mam.
Teraz ja ci trochę podpowiem, jak to się łatwiej grać.
Pani, my wróciliśmy z Wrocławia, jesteśmy tak padnięci, że słuchajcie, zasnęliśmy, nawet nie rozpakowaliśmy rzeczy, po prostu padliśmy, ja zasnęłam i spałam chyba z trzy godziny. E, także no nie wiem, ten vlog nie jest jakiś super, e, wiecie, ciekawy. Spędziliśmy już cały dzień w domu.
Darek coś robił w necie, coś tam składał, nie wiem dokładnie co, bo cały czas spałam, a mi się bardzo rzadko zdarza, żeby w ciągu dnia spać. E, raczej mam problemy z zasypianiem i śpię, zasypiam późno, ale naprawdę muszę być zmęczona, żeby tak właśnie paść. Darek, chcesz jeszcze coś powiedzieć widzom?
Nie, bo ja śpię.
Nie chcesz podziękować za zlot?
Dziękuję, dziękowałem wczoraj.
Dziękowałeś wczoraj, także ja dziękuję za koncert, <laughs> a Darek za zlot. Pozdrawiam oczywiście wszystkich i z jednej imprezy, i z drugiej imprezy, bo obie imprezy były super. E, no a ja dziękuję tacie, że z, e, z nami pojechał i że był ze mną na koncercie. Hotel nam się fajny trafił, także wypad do Wrocławia był fajny. A we Wrocławiu już rzadko teraz bywamy. E, rzadko jesteśmy naprawdę, raz, raz na dwa lata, <laughs> więc bardzo mało, ale był naprawdę świetny wyjazd, dopisała nam pogoda, także super. Ja jutro, słuchajcie, uciekam, e, zabiorę was ze sobą e, i pokażę wam gdzie, do kogo, bo jadę w Polskę trochę, także jutro was, jutro zabieram tą kamerę i będę jutro vlogować cały dzień i zobaczycie, gdzie się wybieram. Gdzie, żeby śledzić mnie na Insta Snapie, bo troszeczkę więcej zawsze dodaję, trochę innych rzeczy niż we vlogach, więc e, mnie i Darka śledźcie na Insta Snapie, tam, tam jesteśmy bardziej tak na bieżąco. No, a teraz już uciekam, bo już naprawdę jest późno i już jeszcze raz idę spać. E, zostawcie kciuki w górę, jeżeli wam się podobało. Patrzcie w ogóle, jak się przypaliłam. Przypaliłam się zapalniczką, jak zapalałam świeczkę. W ogóle to tak widać właśnie.
Widać tam coś w ogóle?
No jestem taką sierotą. Darek to potwierdzi, że jestem straszną, straszną sierotą. Ja po prostu...
To już nie potrzebuję.
Love you, bye, kochani. Do jutra.
Green grasses grow around me.